Momencie. To jest też przykład typowej właśnie karmy, która może się po prostu realizować i skutków karmicznych.
Jak rozpoznać, jak kogoś spotkasz, ktoś, coś, kto ci się spodoba, czy to nie jest związek karmiczny, tylko prawdziwa miłość?
A ja wiem.
Ale posłuchaj, ale tak, ale, ale poczekaj, no to...
Żartuję.
A nie, a może być to powiązane?
Ja żartuję.
Ale, o Boże, teraz podłamałeś dziewczynę, kurczę, naprawdę, ty to umiesz te dziewczyny dołować.
Lubię takie wstawki, lubię.
Lubisz. No słuchaj, ja na przykład spotkałam tego mężczyznę, po raz pierwszy go zobaczyłam, to jest tak zwana miłość od pierwszego wejrzenia, po prostu mnie zauroczył. Ja miałam wrażenie, że ja tego mężczyznę znałam od zawsze. I potem to jakaś taka huśtawka nastrojów, bardzo silne takie emocje.
To jest związek karmiczny.
Ale jakie silne, jazda taka jak nie wiem.
A może być związek karmiczny i miłość jednocześnie? Czy to już
Może, pewnie.
No to do łóżka już będziesz wiedzieć, czy go znasz, czy
wyklucza się?
Może być.
nie.
Może być związek karmiczny, który,
No ale, no tak, i się gdzieś pogrążę w czymś.
Ja żartuję, oczywiście.
z którym możesz stworzyć harmonię, ale trzeba pooczyszczać pewne rzeczy.
Aha, jasne.
Tylko ja nie wiem, jak się od tego
A może się okazać, że jak się
Słuchajcie, słuchajcie.
uwolnić.
pooczyszczasz, to już nic nie zostanie.
Jak sama nazwa wskazuje, powiązanie karmiczne, czyli coś, co wiąże.
Mhm.
Czyli skoro wiąże, to i ogranicza. Czysta miłość jest taka, że ona sobie po prostu płynie. Zazwyczaj przy czystej miłości nie ma czegoś takiego, że coś się nie realizuje, ale jeżeli by wyniknął taki czynnik, to czysta miłość nie wiąże tak, że potem, nie wiem, jak tego nie macie, to was boli, płaczecie po nocach, prawda, życie straciło sens i tak dalej. Czysta miłość nie zaślepia, rozumiecie? Natomiast powiązanie karmiczne prawie zawsze zaślepia i wiąże. Po prostu wolna wola się ogranicza, o ile całkowicie nie zanika.
I jest uznawana jako wielka miłość, tak?
Dokładnie.
Społecznie. Szał.
Ludzie nie rozróżniają.
Tak, straszne przeżycie ograniczające, naprawdę
No. Tak, zaślepienie,
Po prostu
ogromne.
miłość.
słuchajcie, każdy człowiek, tak jak w policji jest znany kod D N A, tak samo w świecie energetycznym ma swoją niepowtarzalną wibrację. I teraz, przepraszam, jeżeli spotykacie kogoś z poprzednich wcieleń, z kim jesteście powiązani i wasza podświadomość identyfikuje wibrację tego człowieka, a to się dzieje natychmiast, ona natychmiast odtwarza wszystkie uczucia i emocje i programy, które z nim zna. To dlatego może być tak, że spotykacie kogoś i na przykład, no nie wiem, ten człowiek może być miły, kulturalny, a na przykład nóż, nóż wam się w kieszeni na dzień dobry otwiera, nie? Albo na odwrót na przykład, nie? Że was ciągnie do tego człowieka. Ponieważ podświadomość natychmiast zaczyna odtwarzać wszystko, co z tym człowiekiem zna. Rozumiecie?
Mhm.
I to jest takie dziwne, takie powiedzmy sobie hipnotyzujące, takie nakazujące te uczucia są. Są po prostu yy, zniewalające w pewien sposób. To macie jak nic po prostu obciążenia, bo prawdziwe uczucia nigdy nie zniewalają.
Mhm.
One wspierają, są wzniosłe, ale nie zniewalają. I po prostu musicie popatrzeć po sobie, jak wy to czujecie. Z reguły zawodowy regreser, który już ma świadomość poprzednich wcieleń rozwiniętą, nie ma z tym problemu, on tylko spojrzy i widzi. Bo ma tą świadomość już rozwiniętą, po prostu spojrzy w ciągu paru sekund, o co chodzi, wiadomo o co chodzi. Wy też dojdziecie do takiej sprawy, pracując nad sobą, prędzej czy później. Ale jeżeli miałbym to dla was zdefiniować, to tak bym właśnie to zdefiniował, że prawdziwe uczucia nie zniewalają, one wręcz popychają do wzniosłych rzeczy.
Ale też mogą być powiązania karmiczne z osobami, z którymi
Może być też tak, że będziecie, będziecie czuć właśnie jedno i drugie. Że na przykład z jednej strony przyjdą uczucia wzniosłe, a z drugiej strony coś zniewalającego. Bo może być tak, że na przykład jesteście powiązani z kimś idealnym dla was, nie? Może być tak. Wtedy będziecie czuć, będziecie czuć jedno i drugie jednocześnie. Moja rada: postępować powoli. Nie pchać się szybko na siłę w takie relacje. Powoli. Zobaczyć, co czujecie, zidentyfikować to, nazwać, dojść ze sobą najpierw do porozumienia i potem dopiero podjąć jakiekolwiek sensowne decyzje. Przekonać się. Macie czas, przecież kto was goni. Już nie macie jakichś tam, powiedzmy sobie, ograniczeń czasowych, że to ma być do piętnastego i koniec, nie? No nie macie tak, no, na przykład. Jak się troszeczkę coś wydłuży w czasie, to nic złego się nie stanie. W końcu związek, jeżeli planujecie poważny związek, no to nie jest to coś, co, nie wiem, jak wypicie szklanki soku, nie? Że dzisiaj sobie możecie wypić ten, a za godzinę inny na przykład, nie? To nie zmienia się jak rękawiczki w tym momencie. To już są poważne plany, gdzie wiążecie się z kimś na przyszłość. Warto naprawdę tutaj sobie dać czas, żeby się upewnić. Żeby się upewnić. Poza tym dobre cechy mają jedną rzecz w skutkach. Ta osoba będzie umiała być waszym dobrym przyjacielem. Jeżeli się przekonacie, że ta osoba jest, potrafi być dobrym dla was przyjacielem, że ta relacja opiera się też na przyjaźni, to reszta już pójdzie jak z płatka. Zazwyczaj ludzie po prostu idą od razu w seks, idą od razu w jakieś inne rzeczy, a po miesiącu, po dwóch okazuje się, że na przykład oni nie umieją ze sobą nawet na poziomie podstawowym funkcjonować, nie? Natomiast jeżeli te rzeczy są zgrane, jeżeli te osoby się